A co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy? Moi drodzy, pełno prezentów od majfriendów mamy, więc sprawdzamy, co tu mamy, mamy i mamy. No to kosiorka wyciągamy i powoli prezenty od majfriendów, moi drodzy, sprawdzamy, rozcinamy, co tu mamy. O, pierwsza paczka, ale o, już tu wszystko leci, moje drogie dzieci. No ale tu jest zapakowane, więc to co O, jest. Moi drodzy, mamy combo. Combo Hobby Winga do wyścigów, do klasy 13,5 stock Hobby Winga, silnik 13,5 zwoja plus regulator XR10 Just Stock. Dobra, to odkładamy. Następną rzecz sprawdzamy. O, może to weźmiemy, to rozrywamy i zobaczymy, co tu znowu pod choinką mamy. O, widzę, coś będzie, coś jeżdżącego. Sprawdzamy, rozcinamy. Pełno tutaj. Uj. No, to już wiem, co to jest, zaraz wam powiem, co to jest. Oczywiście z wszystkiego będziecie mieli później filmy, unboxingi, itp., itd., itd. Słuchajcie, bardzo często pokazuję wam modele te w skali 1 do 43. Tu jest kolejny i moi drodzy, ten się różni od pozostałych wszystkich innych, że ma metalową karoserię. Proporcjonalny gaz i skręt i metalową karoserię. Pudełko wygląda kozacko, już mi się podoba, zobaczymy, jak będzie później. Dobra, największe zostawimy na koniec. A co my tu mamy? Ja wiem, co mamy. <laughs> To jest coś takiego nietypowego, też związane z RC, ale nie do końca. Dobra, rozpakujmy to, rozpakujemy, dajemy, dajemy. Ach, ciężko idzie, ale idzie. Jak psa, nie powiem po kim, ale dobra. <laughs> O, pudełeczko jakieś mamy. Oj, co tu jest? Co tu jest? Ja wiem, co to jest. Pokażę wam szybko. Posłuchajcie, to jest taki areograf, tylko inny do malowania. To jest na zasadzie natrysku pistoletem, powietrzem. Nic się tutaj właściwie nie nalewa farby, nie czyści, bo to jest na zasadzie tu są te jakieś dysze, to tak dalej. To jest podobno mega proste, ale to też już za jakiś czas. Dobra, tu to odkładamy i ostatnie, największe pudełko. Bo tu jest pudełko. Sprawdzamy, co tam O, jest! Nowa odmiana helikoptera od WL Toysa Black Hawk K270. K170 robiłem w unboxing, to jest K270, też polatamy i posprawdzamy. Więc moi drodzy, nie zapomnijcie dać serducha, obserwacji, ukochać, polubić itp. itd., żeby nie przegapić tych wszystkich cacuszków i unboxingów. Trzymajcie się.